Cześć, dzisiaj rozpoczniemy czytanie serii Baletnice o takich dwóch książek i będę Wam w każdym odcinku serii Baletnice czytała Wam jeden rozdział. I zacznę od pierwszej. Baletnice. Przyjaciółki i rywalki. Rozdział pierwszy. Czas wstawać, panno Surykatko. Jak każdego ranka Maja pochyliła się nad łóżkiem Zoi. Od początku roku dzieliły pokój w szkole tańca Opery Paryskiej. Trzecia współlokatorka była Constance. Jak zawsze wyglądała idealnie. Jej długie czarne włosy były gładko uczesane. Miała na sobie perfekcyjną koszulę i nieskazitelne białe dżinsy. Maja wiedziała, że niektóre uczennice pierwszego roku nie bardzo ją lubią, gdyż uważają, że jest zbyt idealna, a przez to nieszczera. Dla Constance być punktualną oznacza przyjść 5 minut przed czasem. Innym słowem, wspólne mieszkanie z Zoją nie zawsze było proste. Ich współlokatorka nie była najbardziej uporządkowaną ani punktualną uczennicą w szkole. W internacie pokoje mogą być sprawdzone w każdej chwili. Lepiej więc je sprzątnąć. Henry. Mój tatuś zawsze powtarza, że człowiek nie jest stworzony do pracy przed 10 rano, mruknęła Zoja. Maja nie skomentowała jej słów. Znała już przyjaciółkę na tyle dobrze. Wiedziała, że potrzebuje godziny po obudzeniu na ogarnięcie się. Maja uśmiechnęła się, dmuchając na gorącą czekoladę. Jak każdego ranka dziękowała swojej szczęśliwej gwieździe. Była bardzo zaskoczona, kiedy przyjęto ją do szkoły tańca, najlepszej na świecie, stwierdziła w duchu, gryząc kromkę z masłem. To, że została przyjęta, nie było wcale oczywiste. Na Martynice, gdzie dorastała, wszystko wydawało się tak dalekie i dostępne tylko dla tych, którzy żyją we Francji. Ciąg dalszy nastąpi, gdzie będziemy kontynuować ten rozdział. Więc każdego dnia będziemy czytać tyle, ile mi się uda. Więc do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!